Witam w kolejnym odcineczku z Rafta. I tak, Rafcik ostatnio był miesiąc temu, nie wiem, ale kolejny odcinek z Rafta to się ten... Rafał, zostaw. Kolejny odcinek z Rafta to się właśnie liczy. Noc, jeden odcinek, tutaj właśnie noc idzie na dół teraz, w sumie to będzie zaraz słońce wchodzić. I tam była wyspa, którą już ominąłem, niestety, nie wiem, czy to była ta wyspa, na której byliśmy w ostatnim odcinku, ale chyba tak. I ogólnie to... Umieść deskę? A po co mi deska tutaj? Nie umieściłem tutaj deskę. A ty też umieszczę deskę. A co to już chodzi? Dobra. Weźmiemy sobie to tutaj. Plastik. Potrzebuję jak najwięcej desek i plastiku. To jest... Później to będzie naprawdę mega przesrane, jak będzie tego mieć. Bo... No bo tak, no. A weźmiemy sobie tutaj ten plastik. Aha, i wziąłem sobie ten. Wziąłem sobie Rafta na bardzo cicho, ponieważ on... No, trochę był za głośny na odcinku, bo tak było. <laughs> Weźmiemy sobie, stworzymy tutaj tą włócznię. Potrzebujemy aż 8 desek, ja pierdzielę. To jest naprawdę dużo. O, to można wybić tam taki zakres z tej wyspy, ale chyba nie, nie widać tego. I głupie fale, nienawidzę jak tutaj te fale. Rafał. Dobra, Rafał jeszcze nie idzie. A, stworzymy sobie drewnianą włócznię. Sobie weźmiemy na czwórkę. Chociaż... To było inaczej, inna animacja tego, z tego pamiętam. Kurde, <laughs> inna animacja tego było z tego, co pamiętam. Tam jest tratwa odpuszczona. Tam widać? Widać to, widać normalnie to. Nie chcę mi się iść to. Czekaj, na który to był przycisk? Aha, to był przycisk T. Zobaczyłem słuchaj w lądzie, siostra, aż... Ze swoim domem, jak jest swoim przyjacielem. Aha, dobra. To wszystko pamiętam. A czekaj, on ma cały czas ten długopis tam. Ty beczka, dobra. Bierzemy sobie beczkę. Beczki są mega tutaj ważne. Weźmiemy sobie plastik jeszcze na ten hak. Z beczką akurat, więc to... O ty chamie. Ej, mamy kamień. Możemy zrobić antenę. A, możemy zbadać antenę. Co my dostaliśmy antenę? Ty. Bez kitu, mamy projekt antena. Projekt. <laughs> Dobra, jest dzień. Więc to będzie 20 minut odcinka. To lepiej dla was. O kurde, ty. Ale się zacięło. Walaj. No trochę tutaj szwankuje mi raft, ale spoko, już jest git. Na razie. <laughs> Deskę weźmiemy sobie. A ta Rafał w ogóle coś nie atakuje, co jest z nim? Ale odpalimy sobie FPS-y, żebyśmy widzieli.
No, o tym właśnie mówiłem. <laughs> Rafał nie atakuje, atakuje już po sekundzie. Dobra, spoko. Tak się bawisz, Rafał, widzę. Weźmiemy sobie ten limit klatek to weźmiemy sobie na 120. Tak jest najlepiej. Dobra, czyli idzie nam na 80 klatki, to jest dobrze. Ja potrzebuję jedzonka. Umieść ten sobie kurczaka tutaj. Weźmiemy stopeczkę. Deska surowy burak. O, dobra, mamy jeszcze surowe buraki. Ale bogactwo, ty. Ej, ta tarta jest bliżej. Czy ona płynie do nas, czy my płyniemy do... Nie, czekaj. Płyniemy w tamtą stronę, co ja pierdzielę? No tak, bo itemy idą w tą stronę, dobra. Itemy. Chłopcy się bawi w Minecrafta, dobra. Weźmiemy sobie tutaj ten motek tutaj, że nie stworzymy dwie. Motek, na trójkę sobie weźmiemy. Weź to, weź to, weź to, weź to, weź to, weź to, weź to. Weź plastik. Potrzebujemy jak najwięcej. To jest kolejna tratwa, co? A widzicie to? Te dwie tratwy. To jest taka wyższa. O, dobra, mamy beczkę. Możemy odbiornik. A, odbiornik to był ten TV, co mieliśmy. Tak, tak, no. Teraz pamiętam wszystko dosłownie. Weźmiemy z tego tutaj zdrowego buraka. Zdrowy ten ziemnior. Dobra. Zdrowego ziemniora zjedliśmy. Weźmiemy deskę. Tą też deskę wyłowimy. Czemu minus 33 FPS są? A, jebać to. Tą deskę weźmiemy sobie. Tą deskę. Jeszcze tą deskę. Tą deskę. I tutaj poczekamy sobie na tą beczkę, aż wróci. A ja w tym czasie se zamknę okno. Proszę bardzo, jest git. Beczka. Plastik jest dobrze, dobrze, dobrze. Weźmiemy sobie jeszcze tą deskę tutaj. Kurde, jaki komentator ze mnie, ty. O nie, ja zjadłem Ja pierdzielę. O tym mamy jeszcze dwa surowe ziemniaki. Zrobimy chyba kolejny ruszt. Prosty ruszt. Liny 3. No, mamy kolejny ruszt. To weźmiemy sobie akurat jeszcze kolejne ziemniaki tutaj. A, pyk. Czekaj, to się tak robi? A, z shiftem też się tak robi, dobra. Co mogę z tym zrobić? Antena. Zasiekasz, że klawiatura jest głośniejsza niż mój cały ten, niż mój cały mikro, co nie?
Kurde, a ty hak nam się zniszczył. Desek potrzebujemy, my w plastiku mamy w ciul, ale potrzebuję też desek. Jakie są liście? To są liście palmowe, tak? Tak, to są liście palmowe. Tak, daleko. No, ale mamy deskę też tą. Dziką. Wyspa, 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 ty, bierzemy ten wiosło. Bierzemy wiosło i tam pójdziemy sobie na tą wyspę, bo potrzebujemy tej wyspy akurat. To będą jakieś, nie wiem, melon tam mogą być w sumie jakieś. No, płyniemy sobie tutaj powolutku, ale sobie płyniemy. Możemy nawet sobie kamienną siekierę stworzyć i będziemy zbierać kamień i będzie w sumie lepiej dla nas, nie? Albo mogę też pod prąd podpłynąć tutaj w tratwę, ale to zajmie chyba ze trzy wiosła. Dobra, jesteśmy już coraz bliżej tej wyspy tutaj. Jest tylko pimiory. Mhm. Okej, dobra, jesteśmy już coraz, coraz bliżej. Się poszedł w podłogę tam 90 FPS-ów. <laughs> Dawaj, płyniemy, płyniemy, płyniemy. Może to przyspieszę. Ty, Rafał. Uciekaj, Rafał. Płyniemy dalej. Dobra, już powoli tam dopływamy do tego. Kurde, nareszcie. Jakby całe parę wiosł zużyliśmy, ty. Ty! Bez kitu. Całe wiosło parę zużyliśmy. To płyniemy chyba. Dobra, widzę tutaj te rafy kolorowe. To są rafy kolorowe? Koralowe. To widzę te glina, muszla. To muszę sobie ten weźmiemy. Bo darmowa, hech, no. O kurde, wystarczy na wiosło? Chyba tak. Ale wystarczy na wiosło, jest git. Chcę jak najbardziej tej wyspy podpłynąć. No. Już bardzo. I no i tratwa, jak będzie z tratwą?
A tratwa się to nie rusza, jest git. Dobra. Jest tutaj, o, widzicie watermelony? Mówiłem przecież, że będą te watermelony. O, nasiona arbuza. Śmierdzący, dobra. Jest to jakaś antenka czy coś takiego, żeby można było sobie skrzynkę? To chyba nie ma tej skrzyni, tak? Kurde, szkoda. Stworzymy se... Jednak nie stworzymy sobie kamienne siekiery. Musimy najpierw zabić Rafała, bo on będzie w nas wkurzał. A jeny. Dużo do roboty. Spróbuję może ten trik. Gdzie jest Rafał? Kurde, pierwszy Rafał. Rafał mnie ugryzł. Rafał mnie nie lubi, dobra. Rafa mnie nie lubi. Ty, Rafa, chodź tutaj. Że ty mnie nie lubisz? A ty. Czekaj, gdzie jest Rafał? Jest Rafał. Dobra, jest. Ty zginął! Co? Ej, mamy Rafała. On miał naprawdę takiego loła? XD, dobra, bierzemy jak najwięcej stąd. Czemu te odpadki są takie czerwone? My potrzebujemy kamienie, bierzemy kamienie. Jak najszybciej. Ruchy, ruchy. Dobra, nie ma żadnych tych kamieni, serio. Dać kamienie. Piasek. Wpływamy. Co to było? A tutaj są jakieś kamienie? Normalnie full, prawie jak w Minecrafcie, ty. Dobra, to jest ten. Tutaj mamy rudę miedzi. Później będzie nam potrzebna. A na tej wyspie w ogóle nic nie ma, ty. Dobra, to chyba przesada, żeby sobie wziąć ten. Dobra. Tak może być. To co, no to podpływamy chyba, bo te kamieni w ogóle nie znalazłem.
Ty! Ty. Da się zobaczyć ten! No to privacy, sterowanie. Grafika, grafiki tego nie będzie. Tryb pełnoekranowy, bezramkowy. A, dobra. Krótkie. Ej, a naprawdę ta wyspa jest... Patrz na tą wyspę, co się dzieje w ogóle z tą wyspą, że taka... Pa, no to jest... To jest chyba najgorsza wyspa. Zazwyczaj na wyspach to jest właśnie to, że cały czas są tutaj jakieś przedmioty ukryte, ale dobra. No co ja na to poradzę, no. To lecimy. A ja desek nie mam. O kurwa. Jakie są wylecę, ty? Ej, bo ja desek nie mam. Hello? Hej, ja desek nie mam, jak mam stąd ten wyjść? Siekiery nie stworzę. Ja pierdzielę, ty, mogę jakoś to hakiem? Nie mogę. Ty? Nie mogę. Ale muzyka jest fajna, dobra. No to jest... Kurde, potrzebuję desek. Ja pierdzielę, co ja zrobiłem? Ojeny. Ale debil, zużyłem aż 6 desek na ten ruszt. Czekaj, mogę to jakoś przesunąć tak? Powiedz mi, że mogę. Ja pierdzielę, ty, nie mogę. Ja... <coughs> Dobra, to... No co pada akurat. Bo to będzie koniec odcinka teraz, ale kurde, jakie... Coś wykminię na pewno, ale... To... Dużo, długo mi zajmie. Czy są jakieś te itemy wokół tego? Tam jest beczka, możemy w sumie... Ale kurde, mi nie wystarczy tej włóczni. Tam jest beczka, kurde. Ajajaj, co możemy zrobić? Dobra, ja coś wykminię i widzimy się w kolejnym odcineczku. Ach, nara.